Dzień dobry, Skorpiony. Witam Was, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla Was na listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tego czytania wybrałam The Meraki Tarot oraz ciast-, ciasteczkowe wróżby. The Meraki Tarot jest to talia, w której znajdują się dodatkowe karty wyroczni oraz dodatkowe karty dworskie. Także żebyście nie byli zdziwieni, kiedy one pojawią się w czytaniu. To czytanie przeznaczone jest nie tylko dla osób spod znaku sk-, słonecznego Skorpiona, ale również osób, które posiadają ascendent, Księżyc, Wenus, Marsa i inne planety w tym znaku. Dodatkowo chciałabym, ponieważ w tym miesiącu Skorpiony obchodzą swoje urodziny, także składam Wam najserdeczniejsze życzenia z tej okazji. Zobaczmy, co w takim razie Tarot chce Wam Wszechświat przekazać w tym miesiącu. I najpierw ogólna energia. Jaka jest dla Was ogólna energia dla Skorpionów? Skorpiony w, w listopadzie. Mamy tutaj kapłankę. Ogólna energia. Jak w tej sytuacji będą wyglądały relacje? Skorpiony w listopadzie. Jak będą wyglądały Wasze relacje w tej sytuacji z tą kapłanką? Mamy tutaj pustelnika. Jak będą wyglądały w tej sytuacji Wasze finanse? E, cesarzowa. Jaka jest dla Was w tej sytuacji rada? E, Reclusive, czyli ta karta wyroczni, która mówi tutaj o samotniku. Hm. Jak w takim razie będzie wyglądał po tej całej sytuacji koniec miesiąca? I mamy tutaj dziewięć pentakli. I dodatkowo zadaję pytanie dla wsz-, we wszystkich czytaniach, dla, ko-, o, dla wszystkich znaków, pytanie nam w listopadzie, e, co Was zaskoczy w tej sytuacji? No i mamy tutaj gwiazdę. Na spodzie talii świat. Super. Myślę, że w tym miesiącu dobrze Wam zrobi, mm, samotna podróż. Samotne, mm, nawet takie przebywanie w samotności, mm, unikanie nawet osób, które, mm, Wy czujecie, że niezbyt dobrze na Was wpływają. Będziecie szukać jakiejś odpowiedzi gdzieś głęboko w sobie na nurtujące Was pytania.
Będziecie robić coś w samotności, będziecie się może skupiać na sobie, na swoim rozwoju wewnętrznym, na jakichś projektach, które tworzycie gdzieś w samotności. Tutaj widzę, e, może dużą uwagę będziecie poświęcać e, temu, co podpowiada Wam Wasza intuicja, e, na czym skupić swoją uwagę. E, może będziecie chcieli e, poszerzać swoją wiedzę, ponieważ kapłanka to jest osoba, która posiada ogromną wiedzę. Ona zgłębiała tę wiedzę bardzo długo. To jest po prostu osoba, która wie. Może niek- dla niektórzy z Was będą szukać takiej porady u, u osoby, która czyta tarota. Może będą słuchać taki, dużo takich czytań i szukać jakiejś takiej odpowiedzi. Szukać odpowiedzi, która, e, która was, no, jak, jakieś pytania będą was zdecydowanie nurtować. Może, może czujecie, że jest coś przed wami ukryte w tym miesiącu. Może czujecie, że jest jakiś sekret, który, który nie daje wam spokoju. Jakaś sytuacja nie daje wam spokoju. Jakaś sytuacja jest niejasna. Może macie wrażenie, że ktoś coś przed wami ukrywa, że jest coś, co do końca jest jakby nieodkryte, niewyjawione, nieujawnione. A może jest wiele osób, które wy macie wrażenie, że coś przed wami ukrywają, że nie mówią czegoś na głos, że chcą tak naprawdę coś ukryć. Jest jakieś takie, jest jak, jakaś taka zmowa milczenia, mam wrażenie. Zmowa milczenia. I wy będziecie szukać gdzieś tej odpowiedzi. Będziecie szukać tej odpowiedzi gdzieś e, głęboko w sobie. E, może będziecie spędzać też dużo czasu w samotności. Może, może będziecie pracować właśnie nad jakimś projektem, który będzie zajmował dużo czasu i który będziecie chcieli trzymać w sekrecie. Nie będziecie go ujawniać. Nie będziecie go ujawniać przed e, szerszą ilością, gronem ludzi, szerszą ilością ludzi.
Ponieważ ten projekt jest jakby, jest bardzo ważny dla Was, będziecie go chcieli ochronić też. Mm, może Wam przyświecać taka ogromna mądrość i doświadczenie w tej kwestii, ponieważ e, Wy już e, w przeszłości e, byliście w podobnej sytuacji. Może się wy, może, może stało się tak, że komuś coś e, ogłosiliście, chcieliście się cieszyć tym szczęściem i nagle po prostu znalazły się osoby, które wysyłały w waszym kierunku po prostu niezbyt fajną energię, negatywną energię, która jakby no zrujnowała wam to, na co wy tak długo to, to, co tak długo budowaliście. Będziecie chcieli to ukryć i, i jakby będziecie chcieli to ochronić. Może nie, nie, wszystkie, nie wszyscy będą wiedzieli na przykład o tym sekrecie, który macie. Hmm. Dlatego, że w finansach pojawia się ta cesarzowa. Cesarzowa, czyli osoba, która mm, posiada zasoby. Posiada zasoby finansowe, posiada zasoby... E, jest bardzo, jest to bardzo płodna energia. Może Was będzie charakteryzować taka właśnie energia, w której Wy będziecie chcieli, chcieli coś wyprodukować, będziecie chcieli, mm, będziecie mieli burzę pomysłów, będziecie po prostu tam, taką energią tryskać. E, um, będziecie tryskali taką energią obfitości, dostatku, niczego Wam w finansach nie będzie brakować w, w listopadzie. Tutaj e, może się też skupicie na, na jakichś inwestycjach, e, na swojej przyszłości, jak ta przyszłość ma wyglądać. Będziecie się zastanawiać, co dalej z tym zrobić, z tymi zasobami, które macie. E, to będzie jakby takie ukoronowanie e, waszego sukcesu finansowego. Tutaj no ja, ja sobie nie mogłabym wymarzyć lepszej karty, jeśli chodzi o finanse, ponieważ tutaj już jest jakby no, no wszystko, czego trzeba. A tutaj też może być bardzo ważna figura matki dla Was w tym miesiącu. Ona może Wam albo zostawić taką obfitość, może, może to dotyczy jakiegoś spadku w rodzinie, tego, co zostawia matka po sobie na przykład. Lub matka może Wam pomóc wybić się gdzieś na, na jakieś wyżyny finansowe.
Lub wy będziecie pomagać matce, tak też może być. Dlaczego nie? W każdym razie ta cesarzowa patrzy gdzieś w, w przyszłość i bardzo mądrze podchodzi do swoich finansów w tym miesiącu. Wam jest zalecane tutaj nawet taka energia, w której raczej zalecane jest Wam się z czymś przespać, no, że tak powiem, żeby się zastanowić, co zrobić. To jest, są dwie bardzo podobne do siebie energie. Wam jest za, zalecane e, pobycie w samotności, poszukanie, poszukanie, e, mm, poszukanie tych odpowiedzi, może pomysłu na to, co, co ze sobą dalej zrobić w tym życiu. E, raczej, e, jeśli chodzi o podejmowanie jakiejkolwiek decyzji, to raczej wyłączyć głos z zewnątrz i osób, które będą Wam chciały coś podpowiadać. Wy tutaj może nawet musicie coś dla siebie zachować, e, ukryć, ukryć tak jak w tej kapłance, ukryć to, nie dzielić się tym. Nawet jeżeli coś tutaj fajnego do Was dojdzie, w tych, w tych finansach coś fajnego się wydarzy, to raczej to ukryć. Nie komunikować tego wszemi wobec. To jest tylko i wyłącznie dla Was, mam wrażenie. Widzimy tutaj tego niedźwiedzia, który e, śpi. No i czeka, aż e, ta nadejdzie wiosna i on wtedy wyjdzie z tej, z tej pieczary. <laughs> Um, przyszła jesień, no i on tutaj po prostu już zaczyna, zaczyna, przygotowuje się do snu, prawda, na zimę. E, taka hibernacja. Może musicie poczekać jeszcze z jakimś pomysłem, żeby to ogłosić wszemi wobec. Może na wiosnę dopiero właśnie z tym wyruszyć, opowiedzieć, wyjść z tym sekretem, który tutaj trzymacie tak bardzo dla siebie. I może wyjdziecie na tym najlepiej ze wszystkich, dlatego że macie na koniec miesiąca te dziewięć pentakli, czyli no stabilizację, własne zasoby, ciężko zapracowane, zadbane, zadbana sytuacja finansowa, Zadbanie o siebie i to, co macie wokół siebie. To jest też działanie w pojedynkę, to jest, to jest praca w pojedynkę i satysfakcja z tego, czego dokonaliście. Droga do, do tych dziewięciu pentakli nie była łatwa, bo um, osobę, która, która jest w dziewięciu pentaklach w, taro, w tarocie, charakteryzuje właśnie taka, takie poczucie satysfakcji z tego, czego się dokonało. Ale przecież to wszystko nie stało się samo, tylko ona na to bardzo ciężko pracowała. Więc wam nie spadły te pieniądze i te zasoby z nieba, tylko, dla, tylko dlatego, że żeby po prostu ciężko na to pracowaliście. Co was zaskoczy w tej sytuacji, to jest ta gwiazda. Jest tutaj tak pełno takiej energii, tu mamy też tę gwiazdę. Jest tutaj pełno takiej energii wew- do wewnątrz, takiej, takiej pewności siebie, takiej, e, takiego, takiej analizy, e, rozmyślania. Ta gwiazda tutaj, e, ten pustelnik szuka, e, ma, szuka tego światła gdzieś w ciemnościach. A tutaj może was zaskoczyć to, że to światło się nagle pojawi w postaci jakiegoś spełnionego marzenia, w postaci... E, mm, widzimy, jak ta gwiazda się odbija tutaj w tej, w tej wodzie. E, gwiazda, która przynosi nadzieję na poprawę, na polepszenie swojego losu, na polepszenie nawet zdrowia, na, na spełnianie marzeń. Może wy już pod koniec miesiąca poczujecie, że jest, najgorsze jest za wami, że wiecie, że możecie liczyć na siebie, że to, że ten sekret, który ukrywaliście przez jakiś długi czas, nie dzieliliście się tym, po prostu pozwolił wam zachować coś, pozwolił wam na to, że wyszliście na tym tak, jak sobie po prostu wymarzyliście w tej gwieździe. Na spodzie talii mamy świat, czyli do, do, dopełnienie się jakiegoś cyklu.
Ja mam wrażenie tutaj e, takiego, e, w przeszłości może był jakiś rozgłos, może było głośno na, na jakiś temat, może coś celebrowaliście, ogłaszaliście. Właśnie e, chodzi mi tutaj o taką, o taką właśnie mm, nawet e, popularność w internecie. E, Nie mieliście z tym problemu, żeby, żeby się dzielić czymś. Nie mieliście problemu, żeby coś ogłaszać swoim znajomym, swoim, swojej rodzinie. Ale nagle dotarło do Was, że to może niezbyt dobrze działało na, na Waszą korzyść, że to nie było dobre, że to nie było dobre, bo może czuliście, że Wam ktoś coś odebrał, że wysyłał w Waszą stronę negatywną energię. I mi się wydaje, że Was w tym miesiącu będzie, ten cykl się zakończył. Ten cykl się zakończył. Zakończył się cykl takiego, jakby to może, jakby to powiedzieć, działania w pośpiechu, spieszenia się z czymś. Tutaj jest bardzo dużo takiej pasywnej energii, takiego sobie nawet pracowania w samotności, oszczędzania, wymyślania, bo cesarzowa to jest osoba, która ma bardzo bujną wyobraźnię. Ona po prostu przez to, że potrafi tę wyobraźnię użyć do jakby przetworzyć, przetworzyć ją w, w taki realistyczny produkt, to może wy się po prostu będziecie chronić jakieś swoje pomysły, jakieś swoje y, działanie, które, które ma przynieść Wam po prostu stabilizację finansową. Zobaczmy w takim razie, co dodatkowo nam powie, powiedzą ciasteczkowe wróżby dla skorpionów w listopadzie. O, społeczność, no właśnie. Powiedz tak e, dla wszystkich e, pięknych e, zaproszeń, które idą w Twoją stronę. To jest e, wspaniały czas na e, poszerzanie swojego grona znajomych. E, Również nowa miłość e, dla tych, którzy szukają, którzy są singlami.
No więc może Was charakteryzować to, że owszem, te zaproszenia będą, ale Wy nie będziecie na przykład ogłaszać wszem i wobec, że jest ktoś nowy wokół Was, że, <clears throat> że macie na przykład e, nowy projekt. Nie będziecie tego wszem i wobec opo- opowiadać. Wy będziecie mieli wybrane, wybrane osoby, które e, będą o tym dobrze wiedziały. E, I wydaje mi się, że to jest, że na tym dobrze wyjdziecie. E, To wszystko, moje drogie skorpiony, w tym czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty piąty ode mnie, od Tarota. Życzę Wam wszystkiego najlepszego jeszcze raz, spokojnego miesiąca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pozdrawiam.